Mamy taki, taki element scenograficzny, taką kapsułę. Żartujemy, że to jest kabina prysznicowa, w której właśnie w tej, w tej kapsule będzie pojawiał się Czesław Mozil.
Zawias jak złoto.
Odkrycie żeliwa i, i wszystkich konstrukcji żeliwnych. Nie wiem, uwielbiam te, te, te klimaty kolumn, dworców, balustrad. To jest wszystko filigran dziewiętnastego wieku i, i wszystko nitowane. One w pierwszej części są podporami w mieszkaniu, w pokoju. Potem zjeżdżają się, tworzą w ogrodzie te, te całe jakieś przejścia i tak dalej, konstrukcje.
F X pod tytułem Mucha polega na tym, że Donna Lucia potrafi swoim takim tym batem zastrzelić muchę w locie. No i ta mucha musi spaść, żeby było widać, że spada mucha. Żeby nie kapało, tylko tak. O, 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 dobra, o!
Część scenografii jest przestrzenna, są elementy, regały, kolumny, meble, ale część scenografii jest w projekcji. I w momencie, kiedy podnosi się ściana, która jest cała szara, no to jest rzutowana projekcja.
To są rzeczy animacyjne, bo jak się na przykład wpatrzycie konkretnie, to zobaczycie, że raz na jakiś czas ten, ten maszkaron rusz, rusza językiem. Takim głównym wyznacznikiem scenografa było takie hasło steampunk, prawda? Czyli, czyli epoka pary, ale też taka przetworzona współcześnie przez taki, powiedzmy, postmodernizm, że mamy niby retro, ale z drugiej strony jest to wszystko takie bardzo yy, uwspółcześnione.
Czy ja się cieszę? Cieszę się jak dziecko. Zawsze pierwszy montaż to jest trochę jak Wigilia. <laughs>
Jest tak, nie? I teraz, jak Donna Lucia zabije muchę, to tam, bo to jest wszystko oczywiście schowane za paldamentami, nie? Jak Donna Lucia zabije muchę, to mucha poleci, no.